Praojciec Czech, legendarna postać i symbol narodowego dziedzictwa Czechów. Praojciec Czech z czeskiego, Praotek Czech, z łacińskiego, Bohemus, to kluczowa postać w tradycji narodowej Czechów, spopularyzowana przez średniowieczne kroniki i podania. Jest uznawany za założyciela narodu czeskiego, a jego legenda łączy się z szerszym mitem o Lechu, Czechu i Rusie, opowiadającym o początkach trzech słowiańskich narodów. Pierwsze wzmianki i znaczenie góry Rip. Pierwszym źródłem, które wspomina o Czechu, jest kronika Czechów autorstwa Kosmasa z Pragi, powstała na początku dwunastego wieku. Kosmas nazywa go Bohemusem, jednak nie podaje szczegółów jego pochodzenia ani rodowodu. Według narracji, Czech wkroczył na czele swojego ludu do niezamieszkanego kraju, który od jego imienia nazwano Czechami. Centralnym punktem tej opowieści jest góra Rip, gdzie Czech miał się osiedlić i założyć pierwszy gród, a także ustanowić kult przyniesionych z ojczyzny bóstw. Góra Rip, choć niewysoka, odgrywa szczególną rolę w czeskiej mitologii narodowej. Uznawana jest za symbol narodowych początków i miejsce, z którego Czechowie spoglądali na swoją przyszłą ojczyznę. Następcy i rozwój legendy. Kosmas wspomina, że następcą Bohemusa był Krok, którego roczniki z Hradiště Opatowice opisują jako syna Czecha. Czternastowieczna kronika Dalimila przedstawia inną wersję, Czech miał przybyć z Karyntii, gdzie został wygnany za zabójstwo. Towarzyszyło mu sześciu braci oraz drużyna wojowników. Piętnastowieczne interpretacje wzbogaciły legendę o dodatkowe szczegóły. Wacław Hajek, szesnastowieczny kronikarz, określił datę zasiedlenia ziem czeskich na rok sześćset czterdziesty czwarty, a śmierci Czecha na sześćset sześćdziesiąty pierwszy. Związki z polską legendą o Lechu, Czechu i Rusie. Czech jest także częścią słowiańskiego mitu o trzech braciach, Lechu, Czechu i Rusie, którzy wyruszyli z Panonii na poszukiwanie nowych ziem. Według polskiej kroniki wielkopolskiej Czech był młodszym bratem Lecha, założyciela Polski, i Ruse, od którego wywodzą się Rusini. W czeskich wersjach tej legendy postać Ruse często nie występuje, co sugeruje ewolucję narracji w różnych tradycjach narodowych. Ciekawostki i reinterpretacje. Imię Bohemus pochodzi od łacińskiego terminu Boiohaemum, oznaczającego ziemię bojów, celtyckiego plemienia, które zamieszkiwało te tereny przed Słowianami. Czesi z czasem odrzucili historycznego księcia Lecha, zastępując go Bechem, eponimem związanym z Bohemami. W czeskiej literaturze i kulturze postać praojca Czecha często symbolizuje jedność i początek wspólnoty narodowej. Praojciec Czech w kulturze współczesnej. Dziś legenda o praojcu Czechu stanowi ważny element czeskiej tożsamości narodowej. Góra Rip jest miejscem pielgrzymek i uroczystości patriotycznych, a historia Czecha przypomina o głębokich korzeniach kulturowych narodu. Jego postać, choć mityczna, symbolizuje wartości wspólnoty, odwagi i determinacji w poszukiwaniu nowej ojczyzny. Praojciec Czech, jako mityczny założyciel, wciąż inspiruje kolejne pokolenia, przypominając o bogatym dziedzictwie i trwałości czeskiej kultury.